Oto kilka kroków, dzięki którym dostaniecie maksa z zadania z prędkością. Po pierwsze, czytamy zadanie. Dokładnie przeczytajcie sobie to zadanie. Jak już macie to zrobione, to idziemy drugi krok. Wypisujemy wszystkie dane, czyli wypisujemy prędkość, jeśli jest dana, czas i tak dalej. Po wypisaniu danych przechodzimy dalej, czyli sprawdzamy jednostki. Czyli jeżeli były kilometry na godzinę, to wszędzie mają być kilometry, jeśli były metry na sekundę, to wszędzie metry i sekundy i tak dalej. Gdy już uporządkowaliśmy jednostki, wypisujemy nasz wzór, czyli V równa się S przez T, wzór na prędkość. Ale musimy go pewnie przekształcić, czyli wyznaczyć drogę albo czas. Przekształcamy nasz wzór. I pozostało nam obliczenie, czyli wstawiamy te dane, które były do naszego wzoru. Wyliczyliśmy już to, co chcieliśmy, to teraz wracamy do zadania i czytamy jeszcze raz pytanie. Czytamy pytanie, żeby odpowiedzieć na nie i na końcu zapisujemy odpowiedź.